Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest 36. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Metro Exodus. Dobra, moi drodzy, kontynuujmy eksplorację Aurory.
By it.
Tu widzę, że Katia z Aloszą coś gadają.
Mind you, she is a real doctor, unlike me.
Katya, believe me, your mother would be proud of you.
Thank you, Alyosha. I hoped I could help, but Anna's case seems to be extremely unfortunate. That gas on the Volga lost most of its punch already, but it was enough to start the destructive process. Of course, the hopes I had for the valley and its air were naive, but even the valley in the end.
Yes, air, water, and the forest. It's all there. But I'm afraid not for long. A pity. The people there are actually quite nice. We'd find some common ground.
Is the dam in such danger?
It is. But even if it could hold out for years more, a third of the valley is already polluted with radiation. All the fallout was accumulating at the bottom of the reservoir for years and years, and now it's seeping through. Yet if the dam fails... I hope they, listen to my advice.
Do you love her?
Yes.
If it is fate, you'll meet her again, definitely. Well, I'll go check up on Anna.
Sure. Tell her I said hi.
Z Aloszą my sami coś pogadamy, czy niekoniecznie? Nie, widzę, że on jest chyba dość dobity tym, że Olga tam została. No dobrze, co ja mogę tu właściwie zrobić? Tu nie za wiele. Okej, może usiądźmy, poszukajmy czegoś w radiu ewentualnie. Możemy sobie zobaczyć też dziennik. Zobaczmy, mamy tu coś w ogóle nowego? Mamy. Nowe wpisy. Także przeczytajcie sobie oczywiście jak chcecie. Ja nie będę tego wszystkiego czytać, no bo wiadomo, zajmie to strasznie dużo czasu. Myślę, że jakbym przechodził grę na streamach na przykład, to byśmy sobie to poczytali, ale na odcinku to myślę, że mimo wszystko byłoby to trochę nudnawe. Okej, co my tu jeszcze mamy? Broń, pewnie o kuszy coś zakładam. Dokładnie, działo szynowe, Helsing, jakiś bulldog. Dobra, także to tyle, zajmijmy się radiem. Co my tu możemy poszukać?
Yeah, Sila here. The forest bitches are on the move. They ripped all our boys apart and took the road.
Alex the Bone with his boys reached their camp from the other side of the forest. They're all gone. Benny stopped responding. Anyhow, looks like they're all moving somewhere. Gather everyone. Call the guys from the lakes back. Talk to Long's gang too. You must strike before they reach the next forest. Don't worry about us. We're done for here. We locked ourselves in a barn. All five of us. We'll shoot back while we still have ammo. Those fuckers are all over the place.
Motherfucker, they shot Stoddard! Ah, take this, you bitches!
Yeah, we're done for. Start to try picking out to see where they are and took an arrow right through the eye. Nailed them to the wall like a bug. All right, it's time. Bye, guys. I shake your hands and all.
Aha, czyli dzieci lasu najwidoczniej chyba dały radę tam poradzić sobie z tymi bandytami, super. W takim razie.
Attention citizens. This is a Civil Defense Headquarters message. The following cities are declared off limits until special notice due to extreme radioactive pollution. Barnaul, Birsk, Kemerov, Novokuznetsk, Novosibirsk, Tomsk. Do not leave shelters without a specific order. Do not use water from open bodies of water. Do not walk on unpaved roads. The railroad can only be used by trains equipped with air filtration systems. Do not use any other railroad vehicles, regardless of the state of the tracks, due to extreme radioactive pollution. All citizens leaving their shelters as ordered are to proceed to designated evacuation hubs immediately for urgent decontamination. I repeat, the following cities are declared off limits until special notice due to extreme radioactive pollution. Barnaul, Birsk, Kemerov, Novokuznetsk, Novosibirsk, Tomsk.
No okej, ten Nowosybirsk my tam przecież się chyba wybieramy, co nie? Także, no cóż, będzie trochę lipa z tym promieniowaniem. Mam tylko nadzieję, że Młynarzowi i Artemowi nic nie będzie od tego promieniowania. No ale idiota twierdził, że jest śmiertelnie wysokie, więc...
Come in. Pine here. Over. Come in, Alder. Do you read me? Over. Alder, you missed 12 communication windows already. Situation here is nominal. Nothing to report. Over. Colonel Klebnikov, do you read me? Please come in. Dad, please. Come in. Over. Alder, this is Pine. I can't keep the receiver on for too long. We'll be back for the next agreed window. Over. Dad, please, come back. Over. Pine. Over and out.
Okej, to w sumie chyba nie do końca wiadomo, kim były te postacie. Kogo my tu jeszcze mamy? Pewnie jakiś jeszcze jeden komunikat będzie. Nie, tu mam po prostu muzykę, może coś jeszcze? Na końcu na przykład? Nie. To w takim razie... Tu, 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 tu. Dobra, zostawiamy muzyczkę. Niech będzie. Niech trochę chociaż pozytywnej energii tu zagości. Dobra, moi drodzy, ja sobie zapiszę. W razie jakiegoś crasha, chociaż powiem wam, że odkąd zaktualizowałem ten sterownik graficzny, to naprawdę nie mam absolutnie żadnych problemów. Nastia, widzę, sobie śpi, nie będziemy jej przeszkadzać.
Ah, Artyom, you know you're just being unfair. Colonel and you take the exciting mission, and we all get the boring one.
Wiesz co, kniaź, ty się powinieneś cieszyć, że nie idziesz w to promieniowanie. Ci powiem.
If we all went together, we'd find what we need in half an hour tops, while with just two of you, it's going to take forever. Ah, well, we'll finish our task in Akademgorodok and come help you.
Coś powiecie jeszcze, panowie?
Though, I bet you'd find a way to make it a boring chore. Like at that bridge, with the targets lined up like in a shooting gallery. But no, you had to spare those loons. <laughs>
Dzięki temu żyjesz, ty Ancymonie.
In any case, if you need any help out there, just call us over. Am I right, Demir?
Spoko, spoko. Damir coś strasznie milczy, nie wiem, o co chodzi. Damir! Halo? Powiesz coś? Nie wiem. Nie wiem, co on tak milczy. Ja powiem wam szczerze, pogadałbym sam na sam z... A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Dowiedziałem się, moi drodzy, co się mogło stać Aloszy, wam powiem na szybko. Okazało się, że Alosza mógł zostać ranny. Mianowicie jeden z tubylców by po prostu go postrzelił, kiedy byśmy jechali na linię. I z tego, co czytałem, Alosza by skończył po tym na wózku inwalidzkim. Nie zginąłby, ale właśnie jeździłby na wózku inwalidzkim, także ten. Także takie małe info ode mnie. Co za nią? No ja widzę, że chyba już za wiele z nikim chyba za bardzo nie pogadamy już w tym momencie, wydaje mi się. Tokariew może coś powie.
Yes, Artyom. I never told this story before, but I'd like you to listen. You see, I had this Tokarev pistol, a fail-proof thing that had failed me once. It was a great gun, powerful, punched through any body armor you could still move in. But it only had 8 bullets. And that just proved not enough. I came upon some bandits that were tormenting a family, and I just couldn't. So I snapped and got all of them, save for one. The fucker hit me hard.
By the time the order people arrived, I was half dead. Thought they were angels. Anyhow, here's why I'm telling you this now. There are more of us now than I had bullets then. So, I'm sure we can take whatever the world throws at us and win!
Cieszę się, że Tokariew ma chociaż trochę pozytywnych myśli. Okej, teraz tak, chciałem sobie ogarnąć rzeczy w warsztacie, bo tego żeśmy nie robili. Pytanie, czy ja mogę sobie w ogóle bronię wymienić, ale wiecie co, tak z drugiej strony się zastanawiam, czy jest sens wymieniania tych broni tak naprawdę. <laughs> Nawet za wiele ich widzę nie zrobię. Coś do kuszy odblokowaliśmy, patrzcie. Pneumatyczny system naciągu. System pneumatyczny przyspiesza napinanie kuszy, dzięki czemu znacznie zwiększa się jej szybkostrzelność. Kurde, obniżają się obrażenia o jedną kreskę, ale z drugiej strony mamy szybkostrzelność polepszoną o 3, to warto to wziąć. A tu co mamy? Magazynek o dużej pojemności. Wielki cylindryczny magazynek mieszczący 8 bełtów, znacznie cięższy od pozostałych, ale pozwala na rzadsze przeładowywanie. Nie tak, on mi zabiera 2 stabilności, ale 3 magazynku. No to, no, benefit jakby jest, także możemy sobie wziąć. I tu co mamy? Helsing, bezgłośna, miotająca bełtami broń pneumatyczna. Tu mamy jeszcze... Aha, bo mogę albo kuszę. Kurczę, ale tak Nie, wiecie co? Zostawię sobie chyba te bronie, które mamy. Jakoś tak spoko z nimi chyba jest, wydaje mi się. Ewentualnie mogę jakoś się tutaj zmodyfikować w jakiś sposób. O właśnie, możemy sobie celownik zamontować. Weźmy sobie może kolimator. Tutaj. Jakieś dodatki. A, niekoniecznie. Dobra. Kurczę, to jest strasznie dużo tych statystyk broni, ale widzę, że mamy chyba najlepszą w tym momencie. Dobra. Jeśli chodzi o tego shotguna, to trochę go sobie poulepszamy. Dobra. 4 lufy jak najbardziej. Celownik do shotguna w sumie jest niepotrzebny. Tutaj też nie za wiele. Dobra. Także chyba wszystko żeśmy ogarnęli w warsztaciku. I co ja tu jeszcze mogę zrobić? Nie wiem, możemy z kimś ewentualnie pogadać. Tutaj mogę wyjść na zewnątrz, ale... O, gra mi się zapisała, super. Akurat właśnie chciałem to zrobić. Ale nie wiem, czy mogę tu z kimś porozmawiać, czy niekoniecznie. Może z Christem ewentualnie, on tam zawsze z tyłu siedzi, ale głośny ten pociąg. Oho, słyszałem promieniowanie już.
So, Bratucha, up for a smoke, I see. I remember if I already told you about this. <clears throat> I mean about the kind of people I would meet. And that the further I'd go, the less people were good.
So here's what my take on this is now, bratucha. I just wasn't lucky. And now with you and the others here, I figure I just hit a jackpot with so many good people together. Take Duke for one. He keeps boasting about how he's going to shoot enemies up, all that. In fact, when you two were at that bridge, he didn't kill the cultist. Didn't even shoot that Silantius, and that is a shot I'd take in a heartbeat. So, what does that make him? A kind guy, that's what, yeah. Or Damir. Visiting his homeland was his dream. I thought he'd just stay there, especially since we took that Baron bastard down. No, no, Damir still went with us. He couldn't just leave his friends. That's the caliber of a man he is. Alyosha too. I thought he was kinda rudderless, but he found the love of his life. Imagine that. And did he stay with that? No. He cares for you and Anna enough to leave the girl and come with us to Siberia. It's gonna be a while before he sees his Olga again. So here's the main point. Bratucha, if you and the Colonel have people like this coming with you, this means our cause is right and we can take anything on. Don't it? <laughs> Where?
Mam nadzieję, Chris, że tak faktycznie jest i cieszę się, że mimo wszystko, mimo że no jest dosyć depresyjnie, to Kariew i Chris właśnie trochę jakiejś pozytywności wnoszą tutaj. Bardzo się z tego cieszę. Dobra, moi drodzy, no to co, nie pozostaje nam w sumie nic innego, jak tak naprawdę udać się już na kolejny poziom, no bo całą Aurorę żeśmy już sobie zwiedzili i to nawet dwa razy. Więc mówię, nie pozostaje nam teraz już nic innego, jak udać się na kolejny poziom. I powiem wam, że z ciekawości sobie poza nagraniem też sprawdziłem, to pewnie te nasze kombinezony są, zakładam. I wiecie co, moi drodzy, sprawdziłem sobie właśnie poza nagraniem, ile nam zostało jeszcze poziomów do końca gry. No i niestety dobrze myślałem. Okazuje, to tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, okazuje się, moi drodzy, że poziomów nam został właściwie tylko jeden poziom do końca gry. No i no szkoda, muszę przyznać. No i niestety ten poziom też z tego, co czytałem, jest najbardziej liniowy i najkrótszy, więc no niestety, ale no powoli zbliżamy się do końca tej przygody, tak jak myślałem. Ogromna szkoda, bo powiem wam, że niesamowicie mi się w to gra i szkoda, że tak szybko się to kończy, no ale cóż. Dobra, ruszajmy. W takim razie. Wszystko już zrobiliśmy, więc lećmy. Zacznijmy ostatni poziom w grze. Martwe miasto.
Anna isn't giving up.
She believes in me, believes in us, and for a good reason. Thousands of kilometers of track behind us. We are finally approaching Novosibirsk, a dead city concealing her hope for life, the medicine that could save her, somewhere in its cold, irradiated heart. A year ago, we left the poisoned ruins of Moscow, and now we are about to enter another city stiff in the murderous embrace of winter and radiation. Will we ever find somewhere to live on the surface? Maybe. But for now, we're returning back into the bowels of Metro. Back to save Anna.
Aha, to jest ciekawe, czyli rozumiem, że ten cały poziom będzie opierać się na eksploracji metra, co ciekawe, czyli na tym, co mieliśmy w poprzednich dwóch częściach. Czyli totalna przeciwność eksploracji otwartych terenów, okej. No już słychać, licznik Geigera skacze jak porąbany. To wygląda bosko. Kurczę, ale jest bardzo depresyjnie, boję się, że coś się źle skończy, wiecie, to cała nasza przygoda.
What do you know? We're here. Novosibirsk. I sure hope this time it's not another bunch of nuts.
The bridges are undamaged, and the radiation's climbing like crazy. I think there'll be no nutcases this time.
The houses are undamaged too. Sam, what's with the radiation?
8 times higher than in Moscow and still climbing, Colonel. I think we better not stay outside for too long here.
Nasz licznik nawet takiej skali nie ma w ogóle na to promieniowanie.
Are you ready, Artyom? Follow me!
Good luck. You can rely on us.
Znajdź wejście do metra. Razem z pułkownikiem musimy dostać się do głównego budynku instytutu w centrum miasta. Najbezpieczniej będzie przejść metrem, a na pobliskim placu znajduje się stacja. Coś sam powiesz jeszcze? Chyba nie, niekoniecznie. Może tam z kimś pogadamy, ewentualnie po drugiej stronie tutaj? Czy niezbyt?
Colonel, the situation here looks more complex than we thought. Still, time is short, so we're taking the direct approach. Let's refresh the plan. Yermak! We'll take the Aurora south to the Sibirskaya cargo station. I marked it. Stepan!
Christ, Sam, Idiot, and I will handle the Institute building in Akademgorodok. We'll pay a visit to the Railroad Museum on the way. There might be something for the Aurora there.
Alyosha!
I'm staying to guard the Aurora with Tokarev.
Good. Artyom and I are checking the Institute's main building. Radiation is way too high here, so we'll try to get there through the metro. Well, let's get to it. Good luck, Spartans. Good luck.
Good luck.
Good luck.
Klimat jest tak niesamowity w tej grze. I ta muzyka w tle.
Good luck, brother. I think your destiny brought you here for a reason, so you just let it do its thing.
Idiota ty spoko morda jesteś.
Good luck.
Tak jak wszyscy w sumie.
Good luck, Artyom. Just come back.
No muszę wrócić, no nie ma innej opcji.
Break a leg, my friend. Don't get carried away out there, because I know you.
Good luck to you, Artyom.
Good luck.
Watch out for the old man, will you?
Ktoś jeszcze coś powie? Sam?
I wish you both luck, Artyom. The Aurora will be at the rendezvous point on time, so you can count on that, huh?
No spoko chłopaki, no to ruszajmy.
Good luck.
Dobra. Idziemy. Ale muza jest świetna w tle.
Are you going out on a mission to save Aunt Anna?
Yes. Could you please watch over her for us until Artyom and I come back? Please?
Of course, Teddy and I will be her guard. Will you help me, Teddy? Private Teddy, mission acknowledged.
Nawet nie chcę nic mówić, bo klimat jest naprawdę niesamowity.
Hush, shh. She's sleeping. Are you leaving?
Yes. I hope we'll make it in time.
Anna is strong. She'll be here for you. She definitely will. Just make sure you come back.
Thank you, Katya.
No a takie, jeżeli zabrać nie chciał ze sobą na pokład na Wołdze, no.
Come in, Artyom. The attack ended. I did my best. So you don't have to worry. Her pulse is strong. She's just exhausted. She'll probably sleep till tomorrow now.
No dobra, no to ruszajmy. Ale wygląda naprawdę źle.
Come back soon. Seeing you would be the best medicine. Anna is strong.
No, chciałbym, żeby tak było.
She will win this fight. Just make sure you come back.
Na pewno wrócimy. Mam tylko nadzieję, że to promieniowanie nam nic nie zrobi, bo o to się najbardziej obawiam.
Colonel, sir. Thank you.
Artyom, this is no Moscow where you could loiter outside for months. Who knows what monsters live here? So think well what to pack. I'll be waiting at the car.
Okej, czyli rozumiem, że to jest taki moment, żeby się...
Get up, Artyom. I cleaned your guns and put all the ammo and resources we had left in here. You're going to need it.
No dobra, czyli rozumiem, że mamy teraz chwilę, żeby właśnie się porządnie przygotować. A, no i teraz tak się zastanawiam. Aha, w ogóle dostaliśmy wszystko. Czekajcie. Wolnie amunicję do shotguna sobie może zrobimy. Dobra, napakujmy co się da w sumie. Teraz tak. Bo ja wziąłem to, tego shotguna i kuszę. No i powiem wam, zastanawiam się teraz, czy... Jakie te bronie mają obrażenia? Na pewno shotguna musimy wziąć, to jakby to w ogóle inaczej to nie przejdzie. Myślę, że... No dobra, najwyżej zmienimy chyba tam broń, co? No myślę, że będzie jakaś ewentualnie. Myślę, że te bronie, które aktualnie posiadamy, są spoko. Nie jestem na 100% pewien, ale... No mam nadzieję, że tak jest faktycznie.
With it or on it?
No nie, mam nadzieję, że starczą, no. Inaczej sobie tego nie wyobrażam. No dobrze, chodźmy.
You ready?
We are. So, Artyom, here's your chance. Our last chance to save Anna. We must make it count.
Oczywiście.
Saddle up.
No dobra, to wsiądźmy. Młynarz kieruje, rozumiem. Okej. Musimy oczywiście jak najdłużej zostać w aucie, żeby to promieniowanie nas aż tak nie żarło.
You keep overwatch. I'll be busy watching the road. It's not squeaky clean, I'm sure. Good luck, gentlemen. We are her last hope now.
Ale muzyka jest bardzo niepokojąca, wam powiem. Mam nadzieję, że coś tu na nas zaraz nie wyskoczy albo coś takiego, ale nie, no chyba nie. To miasto wydaje się tak naprawdę, znaczy wydaje się, jest całkowicie wymarłe.
All those carriages stuck here. A failed evacuation, I presume. Let's try to get into the square behind the station. Metro entrance should be there.
Kurde, ten licznik Geigera tam wariuje.
All right. Walking here would be easier, but we should minimize our exposure. So here goes nothing.
No okej.
Tyle, żeby to auto się nie rozwaliło.
So, how do you find the road to your dream? Huh? Do you wish we never set out? I can see that. Well, let's put those feelings away for the moment, Artyom. We can handle this.
Mam nadzieję, młynarz, że faktycznie tak będzie.
I think we can get out through there. Hold on!
Jazda w Rosji be like. Po schodach damy radę? A, widzę, że autko jest nawet nieźle dostosowane, spoko. Dobra, nie jest tak źle.
Oh, that's a lot of cars. The army had the traffic blocked. The town got hit smack in the middle of evacuation.
Wysiadamy już, czy co?
We're definitely not entering the metro through here. Too much snow.
A to musiałeś wysiąść, żeby to stwierdzić, no to wsiadaj do auta, promieniowanie. Młynarz, halo.
Take the wheel, Artyom. I'll handle the navigation. We'd better use the map here. No time for driving in circles. All right. The map puts the metro entrance quite close to our position.
No dobra. Czyli rozumiem, że będziesz mnie młynarz kierować, tak? Okej. Dobra, ostrożnie, żeby się nie wypierniczyć gdzieś po drodze. Bo jak stracimy to auto...
This road should get us to the city center. Take it, but keep looking around. There might be a way into the metro on the way. Oh, so much snow. And the storm is getting worse by the minute.
Nie no, w Moskwie było chyba gorzej z tym śniegiem.
Weird feeling. The buildings are intact, but the city is dead. Don't you think Moscow was better, eh?
Jeśli tu w ogóle można wybierać coś między dobrym a gorszym, to... Znaczy lepszym a gorszym. To już nie wiem sam, co jest lepsze, a co gorsze. Ale...
Damn. All right, okay. Turn right. There's nowhere else to go.
No spoko, spoko.
Try the courtyard, on the left.
Młynarz widzę, no przecież innej drogi tu nie ma.
Don't rush it. We're done for if we get stuck.
Mhm, wiem, dlatego jadę spokojnie.
Go straight here.
Dobra. Czuję się jak jakiś hołowczyc albo coś takiego. 3 ostry w lewo, 5 w prawo.
Careful, Artyom.
Careful.
Wiem, spokojnie. Młynarz, naprawdę się staram.
The weather's still getting worse, as well as the radiation. We can't stay here. Turn left. There, that way should take us back to the main road.
Czyżbyśmy byli na miejscu? Nie, to jest dopiero droga na główną, aha, dobra. No ale ta pogoda robi się przerąbana, no zobaczcie, jaka to śnieżyca się zrobiła.
God damn it! Another car pile! It seems like a tank passed through here. Let's follow it. Mind the car, Artyom!
No uważam, uważam, ale...
Damn. I had hoped the car could take us further. We'll have to walk from here. And we'll have to be quick. The radiation's rising. The filters won't last long.
Czemu młynarz nagle po drugie... Dobra, nieważne. Okej, moi drodzy, ale myślę, że wiecie co, tutaj sobie zapiszemy gierkę. No widzę, że gierka mi się sama zapisuje.
Come on! Let's go! We have to move or we're done for!
Okej, moi drodzy. Ale tutaj generalnie sobie już będziemy ten odcinek kończyć. Ja sobie jeszcze tylko walnę zapis i na piechtę do wejścia do metra udamy się już w odcinku następnym. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Metro Exodus, gdzie będziemy sobie eksplorować, a właściwie będziemy szukać drogi do metra w tym martwym mieście. Na razie.